Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. Jaresek. <laughs> Witam, pozdrawiam serdecznie. Przyjechałem sobie tu w moje tereny, blisko domu. Ale samochodem przyjechałem, bo muszę jeszcze gdzieś jechać, <laughs> także tu sobie obejdziemy teraz tak to wszystko, co tu jest. Wiadereczko mam. No myślę, że grzybów tu nie będzie, ale tu nie byłem jakieś 3 tygodnie może. I zobaczymy, jak tu ze śmieciuchami jest. Mam torbę, tą dużą. Także zobaczymy, jak tu było czysto, posprzątane wszystko. Ale od czasu do czasu, wiecie, trzeba coś posprzątać. Ja tu widzę, że już jakaś pucha jest. Łopatka. Łopatka Krakus. <laughs> Masakra, łopatka. Dobra. Wyrzucimy tą ziemię. O, dobra. Pyk. Już ma znikać z tego lasu. Bo tu większość jest takie, wiecie, zresztą w moich filmach byliście, to byliście na moich filmach nieraz, to widzieliście tutaj te okolice, jak tu zbieram i prawdziwki, i czerwone, i brązowe, i maślaczki, i wszystko. A to są takie lasy z łąkami pomieszane, to wszystko jest. Dobra, no to zobaczymy, co się wykluje. Zapraszam was na film. Aha, i chciałem podziękować moim stałym subskrybentom za komentarze. Ogólnie, że jesteście ze mną nowym. <laughs> Dzięki, żeście wpadli do mnie na kanał, zasubskrybowali. No dziękuję ogólnie, bo jest 5000 subskrypcji, <laughs> także ja po prostu byłem w szoku, jak to zobaczyłem. Patrzę, a tu jest ponad już 5000. I mówię, ja pierdzielę, co się dzieje. No ale to dla mnie to super, naprawdę. Dobra, to uciekamy, zobaczymy, co to dzisiaj się wydarzy. Może nic. Oby jak najmniej śmieciuchów było. A grzybków to tam, wiecie, raz są, raz nie ma. Jak będą, to pozbieramy. <laughs> Aresek, lecimy, tak? Lecimy, dobra. Chodź tu, Aresek, chodź. Patrz. Dopiero wszedłem do lasu. Zobaczcie, ile tego jest. Nie wiem, to jest niemożliwe. No. 3 tygodnie mnie tu nie było. I już jest tak zaśmiecone, że grzybów nie widać. <laughs> Raczej nie będzie, ale przejdziemy się. Śmieciuchów pozbieramy. Proszę. Żuberek znowu. Ja chyba za małą torbę wziąłem, tak mi się wydaje. Ale dobra. Idziemy, zobaczymy. Już się mi czaska to wszystko. <laughs> Dobra, tam pójdziemy zobaczyć, co tam jest.
Chyba mam grzybusia. <laughs> Ale będzie ładny chyba. Widzicie go tam pod drzewkiem? Jak stoi? Ładnie. A to kozaczek będzie jakiś. Zaraz zobaczymy, co to jest w ogóle. Jakiś grzybuś jest. Ale co to za grzybuś? No chodź tu. Kozaczek. Nie jest pierwszej młodości, <laughs> że tak powiem. Tak jak ja, nie pierwszej <laughs> młodości. Ale może będzie dobry. Dobra, chowiemy go. Jeszcze w te krzaki tu pójdę zobaczyć. Pójdziemy z powrotem, bo ja już mam dużo <laughs> śmieci. Zostawimy te śmieci w samochodzie i pójdziemy dalej. Do wiadereczka, bo wiadereczko takie średniej wielkości wziąłem. No i widzicie, w tym lasku tu byłem. Tu to jest taki mały lasek. Przeszłem go tylko tu sobie troszkę, troszkę naokoło. <laughs> I po prostu o, tyle śmieci. Wsadzimy to do torby, do takiej innej. Wszystko tu powkładam. Zostawię to w samochodzie. Dobra, powkładam to, zostawię to w samochodzie. To zresztą tego grzybka też jednego, żeby na pusto iść. <laughs> Zdrowy jest, powiem wam. Zdrowiutki. Sobie go gdzieś tu postawię. <clears throat> No i co? Popakuję to, zostawię w samochodzie, żeby iść na pusto, bo my idziemy, tak jak mówiłem, w prawo pójdziemy tam zobaczyć, co jest grane. Bo jakby było za dużo <laughs> śmieci, to potem nie mam gdzie wziąć. Dobra, pozbierane i to jest najważniejsze. No i sobie idziemy, tam pójdziemy do przodu, poszukamy grzybków. Śmieci mi się już zbierają, <laughs> ale mam tutaj, widzicie, przy drodze kozaczka. Takiego piękniusiego. <laughs> Malutki taki. O, wyrywaj się. Zobaczcie, jaki ładny. Piękny. O, jest jeden. Czyli to już jest dzisiaj drugi. Ładny, taki maluśki. Twardy. Super, podoba mi się. Ciepło się robi, powiem wam. Wziąłem sobie taki ciepły bezrękawnik, ale już coraz cieplej się robi. Dobra, to idziemy dalej. I zbieramy i grzybki, i śmieciuchy. Zobaczymy, czego będzie więcej. <laughs> Jak na razie śmieciuchów przewaga. Powiem wam, że kaniuchy jeszcze rosną. <laughs> Jakie ładne, zobaczcie. Znaczy jedna jest, <laughs> ale ładna, taka malucha. Taki maluch. Nie, nie, ja jej nie biorę. <laughs> Bardziej rozwinięta, to może bym wziął, ale sobie idę, oglądam, co to jest. Nie, to jest jakiś...
Tu już jest zasłonięte. Bo tu koniki sobie jeżdżą. O, i tu zrobiły nawóz koniki. <laughs> Zobaczcie, ile tego nawozu można by było wziąć i do szklarni. Zobaczcie, jak dużo. Dobra, idziemy zobaczyć tu, czy nie ma jakichś fajniejszych kani. No, patrzcie, jak mi się już tam <laughs> telepoto to wszystko. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć, czy jeszcze tam jakaś kania nie będzie rosła. Powiem wam, na razie mam tego jednego kozaczka. O Jezus, wiecie co? Przy tym schylaniu. No, tu nie. Bo jak śmieci zbieram, patrzcie. <laughs> Sam ogonek mi został. Chyba mi się wysypało po prostu. Zobaczcie, ile już mam śmieci. Już mam prawie całą torbę. Znaczy jeszcze tam trochę brakuje, ale już niedużo. Dobra, trudno. Na czerwone sobie przyszłem tutaj zobaczyć i idę, idę, same śmieciuchy jak na razie. Ale popatrzcie, bo tu jest ciężko cokolwiek, tu jest takie liście, <laughs> akurat takie czerwonawe. <laughs> Ale mam tu jednego, zobaczcie, takiego malucha. Kurde, może mi nie wyleci tym razem, co? Ładny. Taka zapałeczka, zobaczcie. Śliczny. <laughs> No nie wiem, do kieszeni go dać, czy co? Nie, muszę uważać po prostu. Bo widzicie, jak go daję, tu patrzcie, jak się schylam, to potem to po prostu mi wylatuje. Muszę teraz uważać za każdym razem, jak się schylę, żeby mi nie wyleciało. No szkoda, ale trudno. Idziemy jeszcze, poszukamy grzybków oczywiście, bo... Ale śmieciuchów jeszcze. Myślę, że dopełnię tą torbę dzisiaj. <laughs> A, no co zrobić. Dobra, flaszeczek, różnych ćwiartek, po piwku, po wódce, tam jakiś samochód stoi. Tam. Także już grzybów nie będzie. <laughs> Ale to nic, idziemy pozbierać śmieciuchy. Samochód stoi. O Jezus. Znalazłem takiego kozaczka. <laughs> Ładny. Ale tu znowu widzę śmieciuchy. O, muszę to posprzątać. Zobaczcie, jakieś fajeczki. Ktoś się pozbył. W samochodzie miał po prostu jakieś takie śmieciuchy. Ktoś się ich pozbył. Przyjechał sobie na grzyby i wyrzucił to, co miał. Po prostu tak. Albo tak mi się podobało. Przecież w domu ma czysto. Chyba czysto, nie wiem. <clears throat> Ale za płotem nie wiem, jak jest u niego.
A, tak to jest, to co zrobić. Dobra, posprzątane. I jak? Lepiej wygląda, tak? Dobra, nie idziemy tam, idziemy w tamtym kierunku. Ach, jeszcze się przejdziemy, jeszcze mamy <laughs> trochę miejsca w torbie, także możemy jeszcze iść na spacerek. Powiem wam, że no, już mam prawie całą torbę śmieciuchów. No, grzybków mało. Widzicie? Podgrzybka, dwa maślaczki jeszcze. <laughs> Ale to jajuszek będzie ok. Ale cały czas się muszę schylać. Powiem wam, ja mam tą dużą, strasznie dużą tą torbę. Dobrze, że wysypałem wcześniej te śmieci, bo po prostu o, już mi się gorąco zrobiło. Tam jest dużo szklanek, butelek i po prostu ciężkie już mi się to robi. Także teraz zawróciłem. Pójdę sobie bokiem tu lasu. <clears throat> Boczkiem. Zobaczymy, czy jakiś prawdziwek nie stoi. <laughs> Ale tu, wiecie, widziałem tu grzybiarzy, także nie ma szans <laughs> żadnej. Co to jest? Co to jest tu? Czy jakiś foliok? Żołędzie spadają z ząbków. A nie jest, wciśniemy go jeszcze jakoś tutaj <clears throat> do tego, do torby. No, spróbujemy. <laughs> Spróbujemy. Ja się kręcę. Jak ja to mogę zrobić? Ach, moment. Muszę te butelki tu jakoś przełożyć. Mhm. O. Dobra. Ja. To dobra, mam torbę, tam mam pół torby, <laughs> czyli już jest półtora torby. A i pójdę sobie tu teraz tym bokiem. Zobaczymy, może znajdziemy jakiegoś grzybka, może nie. W każdym razie mi już to wystarczy. Mam tu troszkę do jajuszka, jakby coś, to może ja dzisiaj sobie wezmę. Ja sobie dzisiaj wezmę. Co to jest za grzyb? O! Zobaczcie, jaki ładny. Chyba ceglak to jest. Zaraz podkroimy i zobaczymy, co to za grzybuś. <laughs> Dobra, to idziemy dalej jeszcze. Chodź, Jarek, chodź. Powiem wam, tak ciężką torbę, że jest masakra. Idziemy tu na dół w kierunku autka już, bo po prostu już mam za Za dużo już mam na tej torbie. Już mi się tak tu ubiera mi ta smycz już. Tak sobie rozglądam się. Może jeszcze jakiś grzybek padnie. A jak nie, to już mi wystarczy. Liści tam mi powpadało, pająków jakiś. <laughs> O Jezus. Ale nic nie widzę. Tu jest ciężko dopaść w ogóle jakiegoś grzyba. Ale tu ktoś chodził także. No dobra. Nie ma to nie ma. Widzimy się, myślę, chyba już przy samochodzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Zobaczymy, no, jak dojdę po prostu z tymi śmieciuchami. O, bo już mi jest gorąco mi się zrobiło. Dobra, to lecimy do samochodu. No to dzisiaj raczej ostatnie grzybki. Chyba dwa tu są. To jest ja, kozaczek. <laughs> Ładny. Jeden. Patrzcie. Do wiadereczka. I drugi. Takie maleństwa dwa. No super. Podobają mi się. <laughs> Popatrzę, czy nie ma jeszcze jednego. Ładny. Dobra. Do wiadereczka. To teraz na pewno się już widzimy przy samochodzie, bo już jestem niedaleko, jakieś 500 metrów. No to co? Podsumowanie. Aha, tu mam jeszcze jeden kozaczek. Tylko tu do torby i teraz patrzcie. Cała torba śmieci. Masakra. Zobaczcie, jak to wygląda. Ile tam tego jest. No zobaczcie, ja nie będę wam tego wyciągał, ale takie flaszki normalnie ciężkie. Dobrze, że to przełożyłem te wcześniejsze śmieci tu. Widzicie? Do tego. <laughs> Dobra, to to zostawiamy tu. Smutne to jest, no nie? Bardzo smutne. No, krasnoludki tego tu nie przyniosły, Ares też nie. O Boże, Boże. Dobra, koniec z tym tematem. Lepszy temat. <laughs> Patrzcie, jakie fajne. Tylko liści tu trochę mam. <laughs> Nasypało mi się tu. Trochę igliwia, trochę liści. Mam trzy maślaczki. <clears throat> Już obrałem je ze skórki, żeby się nie lepiły. No, parę kozaczków. Czerwony kozaczek jeden. No i ten, co mi głowa gdzieś wypadła. Bo nie wiem gdzie. <laughs> Po prostu. Także to też chowiemy. Do jajuszka będzie w sam raz na kolację. Taka zapałeczka czerwona. Fajnie, już dawno nie znalazłem czerwonego. Jeszcze tam coś jest. A grzybiarzy, powiem wam, w lesie jest jeszcze dużo. Dobra. No to tak to wygląda. Widzicie, taka torba cała, pełna. Jeszcze tam. Troszkę grzybków, także dzisiaj Dzisiaj śmieciuchy wygrały. <laughs> No przykro mi bardzo. Chciałem więcej nazbierać grzybków jak śmieciuchów, ale się nie udało. No życie, życie po prostu. Ja jestem już po prostu, przeszłem parę kilometrów po tym lesie. Tak tymi bokami, wiecie, tu, tu, tu. Ale fajnie było. Spacerek się udał. Także jak się Wam podobało to, co robię, to subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I dziękuję bardzo za 5000 subów. <laughs> Trzymajcie się, serducho dla Was. Papa, nie śmiećcie w lasach. <laughs>